Magazynowanie energii, OZE i elektromobilność. Podcast portalu e-magazyny.pl.
Dzień dobry. Katarzyna Wypychewicz, redaktor naczelna portalu e-magazyny.pl. Od 2 lat na naszym portalu dostarczamy Państwu informacje o magazynowaniu energii, OZE i elektromobilności. Widzimy, jak duże zainteresowanie jest tą tematyką. Dlatego dziś ruszamy z podcastem. Będziemy nagrywać 2 rodzaje odcinków. Podsumowanie miesiąca oraz wywiady z ekspertami i ekspertkami. Naszą podcastową przygodę zaczynamy od podsumowania miesiąca. Łączymy się z Hanną i Jackiem, którzy opowiedzą Państwu o tym, co ciekawego wydarzyło się w branży we wrześniu. Zapraszam.
Cześć, z tej strony Hanna Baster i...
Jacek Stężowski.
A to jest e-magazyny Podcast. Mamy dzisiaj dla Was przegląd najważniejszych wydarzeń w sektorze energetycznym z miesiąca września. Takie podsumowanie robiliśmy już sobie wcześniej w formie pisemnej, publikowaliśmy je na LinkedInie, ale teraz postanowiliśmy, że może być Wam łatwiej posłuchać i znaleźć czas na to, żeby wysłuchać tego, co najważniejszego zdarzyło się w ubiegłym miesiącu właśnie w sektorze energetycznym, niż czytać. Dlatego właśnie taka forma. Na początek kilka informacji dotyczących nowych technologii, które pojawiły się na świecie. Startujemy z izraelskim startupem, startup Baromar, który opracował technologię umożliwiającą magazynowanie energii elektrycznej na dnie morza. Według założeń tego projektu nadwyżki energii elektrycznej wytworzonej z OZE miałyby trafić do sprężarki i w momencie pojawienia się zapotrzebowania na energię elektryczną powietrze będzie wracało z dna morza na brzeg do generatora. Jacek, jak ty to oceniasz? Dlaczego magazynowanie na dnie morza? No, mamy przecież dostępne na przykład wyrobiska kopalniane. Po co taki sposób? No, pewnie dosyć kosztowny, bo trzeba przecież tę całą instalację umieścić na dnie morza.
Tutaj kluczową kwestią jest ciśnienie panujące na dnie morza. Otóż nie różni ono się zbytnio od tego panującego wewnątrz zbiornika. Dzięki temu rozprężanie powietrza może trwać dłużej, dzięki czemu energia może być dłużej uwalniana. Szacuje się, że nawet może być to kilka miesięcy. Według raportu przedstawionego przez Porsche Consulting akumulatory półprzewodnikowe mogą stać się bardzo atrakcyjną alternatywą dla baterii litowo-jonowych w kontekście rozwoju elektromobilności. Według autorów raportu akumulatory półprzewodnikowe mogą przejąć znaczną część rynku nawet w ciągu najbliższej dekady. Tutaj mamy sytuację analogiczną do poprzedniego newsa, ponieważ musimy tak naprawdę dać tej technologii trochę czasu, zobaczyć, jak się rozwinie, a wyzwań, które przed nią stoją, jest naprawdę sporo. Autorzy raportu wymieniają tutaj m.in. dostosowanie istniejących gigafabryk i linii produkcyjnych, efektywne zintegrowanie akumulatorów z układami pojazdów, czy też zadbanie o solidne łańcuchy dostaw.
I kolejny news dotyczący magazynowania energii. Jacek ma news dotyczący bardzo ciekawego odkrycia w wulkanie.
Tak, amerykańscy geologowie odkryli bogate złoża litu w kraterze wulkanu znajdującym się wzdłuż granicy Nevady i Oregonu. Według szacunków wielkość zasobów to nawet 40 milionów ton pierwiastka. Odkrycie może zmienić dynamikę podaży litu na całym świecie pod względem ceny, bezpieczeństwa dostaw, a nawet geopolityki. Do tej pory Stany Zjednoczone nie były w ścisłej czołówce wydobywców litu, ale dzięki tak bogatym złożom może się to zmienić.
No i to jest naprawdę ciekawy news, warty zapamiętania w kontekście rosnącego znaczenia magazynowania energii, wzmacnia ich pozycję globalną. A teraz przenosimy się do Polski. Pierwsza wiadomość z naszego kraju. W czerwcu cieszyliśmy się rozpoczęciem długo, długo wyczekiwanej budowy pierwszej polskiej farmy wiatrowej zlokalizowanej na Bałtyku, czyli Baltic Power, ale z wrześniem przyszła do nas kolejna dobra wiadomość dotycząca rozwoju energetyki wiatrowej offshore, bowiem grupa Orlen otrzymała pozytywną opinię od ministra infrastruktury w sprawie 5 nowych lokalizacji dla morskich farm wiatrowych na Bałtyku. 4 z 5 koncesji przyznanych grupie Orlen znajduje się na Ławicy Odrzańskiej. Południowa krawędź Ławicy Odrzańskiej jest oddalona około 23 km na północny wschód od wejścia do portu Świnoujście. Piąta lokalizacja to Ławica Słupska. I ten ostatni obszar graniczy z miejscem, gdzie powstaje obecnie farma wiatrowa Baltic Power. Zgodnie z planami wszystkie 5 elektrowni offshore będzie miało łączną moc około 5,2 gigawata, co pozwoli zasilić około 8 milionów gospodarstw domowych. Dokładając do tego projektowaną moc elektrowni Baltic Power 1,2 gigawata, razem polskie morskie elektrownie wiatrowe będą dysponowały mocą aż 6,4 gigawata, która będzie w stanie zasilić prawie 10 milionów gospodarstw domowych. Kolejny news to wsparcie dla społeczności energetycznych w Polsce. Jacek powie coś więcej na ten temat.
Tak, Ministerstwo Rozwoju i Technologii ogłosiło rozpoczęcie pierwszej fazy programu wsparcia dla społeczności energetycznych. Program jest dedykowany dla klastrów energetycznych, spółdzielni energetycznych oraz jednostek samorządu terytorialnego. Dla klastrów i dla samorządów Część przedinwestycyjna jest podzielona na dwa etapy. Pierwszy z nich skupia się na opracowaniu koncepcji rozwoju, drugi zakłada wsparcie dalszych działań związanych z rozwojem społeczności i przygotowaniem projektów inwestycyjnych. Tutaj warto podkreślić, że rozwinięte klastry mogą od razu startować od drugiego etapu. Dla spółdzielni energetycznych przewidziano wsparcie w ramach jednego całościowego etapu. Całkowity budżet programu wynosi 435 milionów złotych, a wnioski można składać do końca bieżącego roku.
W końcu mamy przełom, który nastąpił w dniu 27 września. Doszło do podpisania umowy pomiędzy polskim rządem a amerykańskimi firmami. Budowa rozpocznie się już w 2026 roku. Pierwszy blok ma być uruchomiony w 2033 roku. Inwestycja ma powstać w gminie Choczewo w lokalizacji Lubiatowo-Kopalino. Budowa elektrowni jądrowej to tak naprawdę element całej zmiany, która przeniesie ciężar produkcji energii elektrycznej i naszego bezpieczeństwa energetycznego z południa i środkowej Polski na północ. Oprócz tego, że będziemy mieli nad Bałtykiem elektrownię jądrową, będą przecież budowane, o czym wspomnieliśmy we wcześniejszym newsie, farmy wiatrowe, 6 farm wiatrowych. W poprzednim newsie mówiliśmy o przenoszeniu ciężaru produkcji energii elektrycznej na północ, natomiast kolejny news dotyczy energetyki rozproszonej, czyli kolejnego elementu, który powoduje, że właśnie elektrownie z południa, środka Polski tracą na znaczeniu. No i w tym roku mieliśmy naprawdę rekord, jeżeli chodzi o rozproszone źródła energii, a mianowicie o fotowoltaikę. Biorąc pod uwagę sumaryczną produkcję ze wszystkich źródeł energii w naszym kraju, w lipcu 2023 roku elektrownie słoneczne wyprodukowały aż 16,7% energii elektrycznej. W sierpniu wartość ta wyniosła 13,4%. Wartości osiągnięte przez fotowoltaikę podczas tegorocznych wakacji to naprawdę historyczny rekord, bo patrząc na przykład na 2022 rok, produkcja energii elektrycznej z elektrowni słonecznych stanowiła 10,3% w lipcu oraz 9,7% w sierpniu, a patrząc jeszcze wcześniej, 2 lata do tyłu, czyli w 2021 roku, te liczby analogicznie dla lipca to było 5,1%, a dla sierpnia 4,2%. Z kolei w 2020 roku wartości te były ponad dwukrotnie niższe. Dodajmy tylko, że w tym momencie łączna moc zainstalowana fotowoltaiki w Polsce to ponad 10 gigawatów.
Na koniec mamy dla Was dwa polecenia z naszej strony, z naszych publikacji z września. O pierwszym z nich opowie Jacek.
Tak, we wrześniu przeprowadziliśmy bardzo ciekawy wywiad z firmą OZE Rentier. Przedstawiciele firmy, czyli Tomasz Zieliński i Andrzej Tersa, członkowie zarządu OZE Rentier, chcą zrewolucjonizować branżę magazynowania energii za pomocą grawitacyjnych magazynów energii. Spółka wystąpiła o pierwsze pozwolenia, zamierza wybudować wieżę o wysokości 135 metrów. Będzie ona funkcjonowała przy elektrowni słonecznej z panelami fotowoltaicznymi umieszczonymi na trackerach jednoosiowych. Zasady działania grawitacyjnych magazynów energii można porównać do elektrowni szczytowo-pompowych, z tą różnicą, że czynnikiem magazynującym energię nie jest woda, a betonowe bloki wciągane na górę wieży. Na świecie technologia ta też się rozwija. Powstają pierwsze projekty. Na przykład firma Energy Vault rozpoczęła budowę wieży, która powstanie na terenie elektrowni wiatrowej pod Szanghajem. Magazyn ma mieć moc na poziomie 25 MW i pojemność 100 MWh.
We wrześniu miała miejsce premiera raportu Elastyczność energetyczna w Polsce, którego twórcami jest Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie i Politechnika Białostocka. Raport przedstawia szczegółową analizę polskiego systemu elektroenergetycznego, w tym ocenia również elastyczność systemu w długim okresie. Partnerami technologicznymi przedsięwzięcia są NEISA, Elsta i Danfoss. Patronat branżowy objęły Polska Izba Magazynowania Energii i Elektromobilności, Polskie Stowarzyszenie Branży Elektroenergetycznej, Polskie Stowarzyszenie Energetyki Wiatrowej oraz Polskie Stowarzyszenie Magazynowania Energii. E-magazyny jest patronem medialnym raportu. Serdecznie zachęcamy do czytania. Raport dostępny jest na naszej stronie. I to wszystkie newsy z września, które przygotowaliśmy dla Was. Dzięki wielkie za uwagę. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia już za miesiąc w kolejnym odcinku październikowego zestawienia newsów z sektora energetycznego e-magazyny. Żegnamy się z Wami serdecznie. Hanna Baster i
Jacek Stężowski.
Magazynowanie energii, OZE i elektromobilność. Podcast portalu e-magazyny.pl.